Good morning, Kambodża. Z nowego miejsca. Na siłownię. Ciekawe, którędy. Muszę zobaczyć, którędy z tej strony jechać na nią. Już trochę chyba dalej. Ale na razie nie będę szukał żadnej innej, bo przecież tutaj tylko krótko jest. Miesiąc czasu, nawet może nie cały, nie? Także o, szybko biegi musiałem wyprać po tej wodzie. No woda się coś tam przefiltrowało. Słyszę, że, że chodzą filtry. Także może się, może się wykąpię wieczorem tutaj, zobaczymy. Chyba chloru dodali, uczuć lekko. Dobra. Mój mo... Czemu oni ten buczek tu przestawiają? No nic, jedziemy.
Się plecy. Dobra, dzisiaj, dzisiaj nie tylko wypiliśmy orzeszek, ale i zjemy tą galaretkę ze środka. Coś wspaniałego, nie? Jeszcze nie, nie zsiadły tak mocno, nie, nie, nie stężał jeszcze, nie? Ten kokos. Mmm, masakra. Jakie dobre. Witaminy. Fajnie, jeszcze nie, nie stężał tak bardzo, jest bardzo smaczny i miękki w środku. Mm. Mm. Super. I dobre tłuszcze. Bajka. Smacznego. Ale się najadłem tym kokosem. Kurde. Masakra. Jakie syte. Szok. Dobra, jadę, muszę ocet kupić. Macie. I jeszcze raz Pub Street w dzień. Coraz bardziej ustrojony przed tym khmerskim Nowym Rokiem. Coraz, coraz więcej różnych dekoracji. A przede mną <laughs> arbuziki. Cała góra arbuzów. Dobra, jadę dalej. Muszę kupić sitko. Jedziemy przez ten Pub Street w biały dzień macie teraz. Jak to wygląda, nie? Biały dzień. No i cały Pub Street wzdłuż i wszerz. Zobaczcie. Pełno rusztowania. I dekoracje się pojawiają. Coraz więcej.
Coraz barwniej. Dobra. Kupiłem małe sitko i durszlak. No potrzebny jest czasami, nie? Także tutaj w tym sklepie T T. O, jakie okulary, kurde, fajne są. <laughs> Fajny markecik T T. Jeden jest mniejszy, a drugi jest z drugiej strony miasta duży. Zobaczcie, tu też stroją. Bramę dużą. Wszędzie stroją. Całe miasto jest, yy, słuchajcie, całe miasto jest strojone. Nie tylko rzeka, ale na każdym placu, na każdym parkingu gdzieś coś tam, yy, słuchajcie, gdzieś coś tam stroją, nie? Także będzie wesoło. Jadę do domu, zobaczcie. Już zastawione, nie? Już Pub Street zastawiony, bo już nie ma miejsca, już budują wszędzie rusztowania i, i koniec. Przygotowania trwają. No, wziąłem sobie loklaka, bo jeszcze tutaj najlepiej smakuje. Te całe temple, nie temple, to też wszystko jest o kant rozbić. Kuchnia wszędzie jest ta sama, na zapleczu jest wszędzie to samo. No, także tu jeszcze najbardziej wszystko smakowało, także jak już czasami przyjechać, to no, od czasu do czasu tam też wjadę do tego temple, no ale porównując to jedzenie, to wszędzie to samo, no. Czy to będzie hiszpańska, czy to będzie samurajska, wszędzie jest to samo. Ta sama kuchnia, to samo zaplecze, to samo jedzenie, tylko w innej otoczce, no i wszystko w temacie. Także smacznego. Także po próbach w różnych restauracjach, bo już próbowałem naprawdę w różnych restauracjach, chyba w dziesięciu różnych. Powiem wam, nie ma żadnej różnicy. Czasami może być w jednym trochę więcej porcja, w innej trochę mniej, ale ogólnie jest wszystko to samo. Wszyscy kucharze, wszyscy tam jeżdżą w jedno miejsce po ten sam towar. Bur, ten bałagan na zapleczu, na kuchni jest ten sam. No, czasami w niektórych jeszcze, tak jak w tym Red, nie będę nazwy wymieniał, i jeszcze gorzej jest, nie? Także to nie ma sensu. Otoczka tylko jest lepsza, a to jest taki klimat miejsc tutaj yy, najbardziej rozpoznawalny, nie? I przemiał jest duży, także jedzenia jest dużo, czyli wiadomo, że wszystko jest świeże. Jeżeli przemiał jest duży, dużo ludzi przychodzi, wiadomo, że żarcie musi być świeże. Nie? Także nie umniejszając, Khmer Taste, normalna knajpa, jak i każda inna. Wszystko w temacie. <laughs> Smacznego. Okej. Jadę znowu na tą wiochę. Zobaczymy, czy dojadę przed zachodem słońca. Kurde, żebym się tam gdzieś Nie rozwalił po drodze. Tfu, tfu. <laughs> Jadę na razie. Znowu światła. Tym razem koło Angoraj. Dobra, jedziemy dalej. Słuchajcie, jaki numer. Jadę tam, ciemno się zrobiło. Lokalizację złą podali mi. Zabłądziłem gdzieś. Ja pierdzielę. W sąsiedniej wiosce dopiero tutaj pan mi pomógł. Jadę za nim motorem, mnie tutaj holuje, bo totalnie w inne miejsce pojechałem, nie? W życiu bym tam nie trafił, kurczę. Gdzie? Jeszcze nie, nie potrafią wysłać lokalizacji, to niech nie wysyłają, bo przecież to dramat jakiś jest. No nie potrafiła, nie potrafili wysłać lokalizacji, złą lokalizację dostałem i jadę teraz tutaj za panem. Bo się w końcu się człowiek dodzwonił, bo tam nie ma internetu, tragedia, nie? No ale dobra, w co ja się, w co ja się wdałem? Okej, dobra. Udało się, bo widzę, już poznaję te płyty tutaj na, na tej jezdni, także już, już dojeżdżamy. Słuchajcie, nawet pan ma problem ze znalezieniem tego miejsca, nie? Nie no, w co ja się władowałem, kurde. Ostatni raz jeżdżę gdzieś po jakichś wiochach, po nocach. No. I kurde, oni już na... Impreza trwa, mnie wyprowadzili na manowce, kurde, gdzie? O. I nawet nie chce się, nawet nie chce się usprawiedliwić, zobaczcie, kurde. Wysłała złą lokalizację. No, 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 no. Wysłała złą lokalizację. No i dobra, ciemno się zrobiło, kolacyjka zjedzona, piwko wypite, wygląda... Jesteśmy z kuzynką na Pub Street. <laughs> Kuzynkę przyprowadziłem na Pub Street, żeby pokazać jej trochę. Mieszka na tej wiosce, więc rzadko tutaj bywa, nie? No ale chciała przyjść zobaczyć, no to dobra. Mówię, idziemy, młoda godzina jest. Na pół godzinki można się przejść, zobaczyć. O, a tu jest, jest Rejmie w całej okazałości. Na tle tutaj tego Nowego Roku chyba jakiś napis, nie wiem po jakiemu tym sznurkiem wmalowany. Kuzynka koniecznie chciała zjeść zupkę, nie? No to je. Śnian? Śnian? No jak śnian, no to, to dobrze, no. Zupka tradycyjna, no chciała zupkę, no to gdzie, gdzie na zupkę? No tylko tutaj, no. Dobra, zjemy zupkę. Smacznego. No tak, przecież kuzynka się musi umalować, upudrować, no bo przecież one nie chcą mieć ciemnej skóry. One wszystko robią, żeby się rozjaśnić. I dlatego się tak kremują i pudrują. A, teraz będzie, teraz malowidła będą wchodzić jakieś.
ថតស្អីគេ?
A, trzeba się wymalować, no bo jak to inaczej, nie? Kuzynka, pojedziemy do cioci na kawę. No i podczas jazdy kuzynka, kuzynka plecy masuje jeszcze przy okazji. Nie dość, że wiatr we włosach, to jeszcze masaż na plecach, nie? Coś pięknego. Dziękuję ci, kuzyneczko. <laughs> Zwykłe skrzyżowanie, zwykłe pojazdy. Mam mieszkanie nowe. Teraz już mam dwa. <laughs> Część rzeczy jadę za-, zawieźć na to nowe mieszkanie. To już docelowe, już, już jest wszystko, kontrakt podpisany. Sześć miesięcy. Już dzisiaj jadę klucze odebrać i zawiozę tu parę rzeczy od razu. E, przy okazji, krok po kroku, delikatnie będę już wywoził stąd, chociaż jeszcze tutaj miesiąc posiedzę, e, do końca miesiąca. No nie, no nie cały już miesiąc, nie? E, ale już będę pomalutku te rzeczy już, które tutaj tak nie używam, to będę zawoził pomału tam, nie? Także jadę odebrać klucze. Dobra, jedziemy parę rzeczy zawieźć na nowe. <laughs> No dobra, słuchajcie. Jestem na, na nowym mieszkaniu i to wygląda, słuchajcie, tak. O, wchodzimy. No i tu są metry, nie? <laughs> Tu są metry. No. Duża, ogromna rogowa. Stół, tutaj mamy blat roboczy, lodówka, telewizor, klima, wiatrak jest. Także tu kuchnia, o. Szefowa tutaj załatwiła patelnię, garnek, no wszystkie takie najpotrzebniejsze. O, tu już nawet deska jakaś do krojenia jest. Wszystko jest. A ciekawe, czy kuchenka działa, właśnie. O, jest, działa. No i gitara. To działa, a to miało też działać, ale chyba z pochłaniaczem. Dobrze, także tak to wygląda. Cisza, spokój. No, łazienka jak łazienka. Sypialnia. No i tutaj będzie, tu będzie dobre miejsce na ten stół mój. Idealnie. No, nie ma biurka, także tu się przyda. To niepotrzebnie kupowałem, bo to widzę, że jest. Tu też jest klima, jest wiatraczek, a to wygląda jak jakieś pomieszczenie tajemne, ale jest. To jest szafa, słuchajcie. Szafa ma swoje światełko nawet. <laughs> Nie, ta szafa to będzie musiała być otwarta, bo tam nie ma żadnego przewiewu, to wszystko. O, No, najświeższych nie wygląda, ale... No ale jest. Działa wiatrak? Działa. Najważniejsze, żeby wiatraczek i klima w razie W działała, nie? A reszta to tam niekoniecznie. Widok za oknem? <laughs> Widok za oknem, mur. I bardzo dobrze. Ja tam mam widoki na zewnątrz, ale przynajmniej nie grzeje w okna, nie? Także nie ma, nie ma potrzeby. A tu z tej strony wyjście jest do... Słuchajcie, ostatnio oglądałem właśnie. Tu jest pralka. Tu jest praleczka ukryta. No. I gitara. Ciekawe, czy to działa w ogóle wszystko? Będzie trzeba sprawdzić później. Będzie trzeba potem sprawdzić, jak to działa. Czy działa? A, działa. No to gitara. Wszystko ładnie ogrodzone. Tu jest daszek, jak będzie par. A z tej strony? A, tam jest przejście do, do sąsiada, tak? Także sąsiad ma dojście też do tej pralki. No dobra. To zamykamy na razie. Brakuje mi tylko tutaj, tylko że tu by się nic nie zmieści, no. Stoliczek jakiś taki mały. Nocny. No ale dobra, no. Lepsze jak tamto, nie? No dobra, słuchajcie, wygląda dobrze. Czas będzie pomału yy, przywozić rzeczy, nie? Których nie używam, ale będę spędzał czas trochę tu, trochę tam. <laughs> Chociaż tu wolałbym na razie nie włączać lodówki, nie? No bo po co, skoro, skoro tam mam. Yy, no i co? Klucz tylko do, do sypialni. No i tyle. Mieszkanko, mieszkanko jest naprawdę obszerne, nie? Nie ma co, nie ma to dwóch zdań. No. Dobra, lecę dalej. Dobra. Klucz, klucz na mnie czeka. No i tak to wygląda. Kłódki nie ma, to tylko jest zasuwana brama na noc, nie? Tak to wygląda. Zobaczcie, ile tam jest pomieszczeń do góry. Kurde, szok. I tam ludzie mieszkają, nie? Ktoś tu ma samochód, ktoś tu ma jakieś tam motorki. A ja ładnie tutaj pierwsze wejście na dole. Także wydaje mi się, że będzie, że będzie dobrze. Tu woda nigdzie nie będzie stała, tu jest wszystko wyżej. Także będzie dobrze, ale przewody pięknie tutaj są splątane. Jakiś pojemnik, coś tutaj, coś tutaj, coś tu działa, coś tu się rzeźbi. Dobra. No to stroje, stroje robią chyba na nowy rok. Dobra, jadę.
Hej, Waldi, Waldi w Azji, śpiewa co dzień, szuka akcji.
Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.